Siemanko. Słuchajcie, film Weź pigułkę został usunięty przez YouTube'a. Naturalnie dla bezpieczeństwa i komfortu przede wszystkim psychicznego babci oraz dziadzia, żeby nie musieli się martwić, że tam ktoś próbuje nas zdepopulować, ponieważ właśnie film odsyłał was do materiału, do którego tym bardziej was odsyłam, <laughs> żebyście, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, na razie na YouTubie oczywiście nie mam możliwości przesyłania filmów, ale podłączę wam tutaj link na Instagramie, później na YouTubie. W każdym razie tym bardziej odsyłam was do tego materiału, ponieważ no, YouTube za wszelką cenę, jak nie chciał, żebyśmy ostrzegali się przed terapią genową, za którą nikt nie ponosi odpowiedzialności, banowali, kasowali kanały, demonetyzowali itd., itd. Doskonale wiecie, co się działo. Tak teraz temat depopulacji jest również niewygodny, chociaż sami rządzący przyznają, że muszą nas zredukować o 7 miliardów. Toczą się sprawy sądowe w Sądzie Najwyższym, między innymi w Stanach Zjednoczonych. O czym właśnie mówi ten prawnik w tej wideoprezentacji dla parlamentarzystów chorwackich. Przesłuchanie tego prawnika odbyło się 1-2 grudnia 2023 roku, więc świeża sprawa, mogliście o tym nie wiedzieć. W telewizji prawdopodobnie nie mówią o tym, mówią o Wąsiku, o Kamińskim, o Hołowni, o wszystkim, o czym powinniście wiedzieć, ale o depopulacji lepiej nie wiedzieć, no bo po co się denerwować?